W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Tomek Adamek po otwartym treningu medialnym. Tomku, jak samopoczucie?
W porządku, jestem zdrowy, chęć do pracy jest, także wszystko na miejscu. Jestem blisko domu. Przygotowania przebiegają i przebiegały dobrze, żadnej kontuzji. Zdrowy mimo czystki, szóstki na karku i to jest najważniejsze.
Za każdym razem, Tomek, kiedy ciebie widzę, wydaje mi się, że objętość twojej masy, jeśli chodzi o kulturystyczne historie, no rośniesz. Po prostu za każdym razem wydaje mi się, że rośnie ci biceps, rośnie klatka piersiowa. Powiedz mi, mimo wszystko pozostaje szybkość. Jesteś niesłychanie szybki.
Znaczy, jeżeli chodzi o wagę, to myślę, że nawet troszeczkę straciłem wagę, jest bardzo gorąco. No, sam wiesz, mieszkasz w New Jersey i dzisiaj nie, ważę, teraz podejrzewam po treningu ważę w granicach 100 kg, także schudłem, aczkolwiek no, jakieś tam mięśnie zostają, czyli no, ta praca, ciągły trening, Roger Taylor, no powoduje, że ten mięsień jakiś robi się troszeczkę większy, a waga jakby stoi w miejscu, czy nawet spada. No bo mówię, zwłaszcza jest bardzo gorąco, lato jest gorące. Także no jestem w formie, jestem szybki i to jest najważniejsze. Jeżeli taki będę 8, to wygram bez problemów z Walkerem.
Właśnie powiedz odnośnie Walkera, jaki jest twój plan? Powiedz, wszyscy ostatni twoi przeciwnicy krzyczą, nagłówki rozpoczynają się od haseł znokautuję Adamka. Mimo wszystko nikomu nie udaje się tego zrobić. Powiedz, jaka jest twoja opinia i plan na walkę 8 września?
Wiesz, każdy gadać może i gada, no jednak to zrobić jeszcze to jest druga sprawa. Nie jest łatwo trafić, bo przecież walczę tyle lat i wiem, jeżeli ktoś jest, ma talent, jest inteligentny w ringu, to nie jest czysto trafić, bo jeżeli ja czysto trafię, to też przewrócę, potrafię przewrócić i nawet ciężkiego. Także to jest boks i cała filozofia boksu. Zobaczymy, jak będzie 8. No, jestem przygotowany na wszystko. Trening bardzo ciężki. Dwa razy dziennie trenuję. Już mija szósty tydzień. Tak, szósty tydzień, jak jestem w gymie. Dwa razy dziennie oprócz niedzieli. Także Bogu dziękować, zdrowie jest. Lata lecą. Nieuniknione, ale zdrowie jest i szybkość pozostała i to są moje atuty. Jeżeli taki będę w walce i w najbliższych walkach, no to będzie dobrze.
Tomku, tego roku stoczyłeś 3 walki. Jest to aż 3 czy dopiero 3? Myślę, że to już naprawdę trzecia walka, słuchaj.
No tak, tak przeważnie bokserzy toczą trzy walki.
Aczkolwiek siedzieć w domu, nic nie robić, to nie idzie w parze ze sportem. Jeżeli jesteś zdrowy, nie mam nadwagi, no bo mówię, moja waga to są te granice 100, 103 kilo, 104 być może gdyś już obiem. Czyli wchodzę na trening po tygodniu, dwóch, jestem cały czas jakby naturalny i tutaj mówię, troszeczkę na pewno tkanki tłuszczowej trochę gubię, no bo jest bardzo gorąco, ale cały czas w tej samej wadze jestem i stąd łatwo mi się jest przygotować. Przez te 8 tygodni jestem zawsze w świetnej formie i oby tylko zdrowia starczyło, jakiejś kontuzji nie złapać i będzie dobrze.
Powiedz mi, <clears throat> Eddie Chambers zdecydowanie chyba jednak był bardziej wymagającym przeciwnikiem. Chociaż jeśli chodzi o Walkera, doświadczenie, nie można mu nic odebrać, ale najlepsze lata świetności ma za sobą. Powiedz mi, kto na celowniku następny, bo mówiąc o trzeciej walce, znamy już czwartą datę kolejnego pojedynku 22 grudnia. Nie dopuszczamy myśli, że może coś się wydarzyć 8 września. Kto następny na celowniku?
Znaczy ja nigdy nie mówię, że już walczę 22, jest propozycja takiej walki, aczkolwiek ja się skupiam na tej walce. Przecież pamiętajmy, że boks to nie są szachy i jeden cios zmienia obraz walki. No, mimo że może nawet jesteś już starszy, czy nie walczysz często, siła pozostaje i Walker tę siłę ma w prawej ręce i trzeba będzie bardzo uważać, by nie dać się złapać na taki cios. I gdy wygram, będę myślał właśnie o walce grudniowej. No teraz jest ta data i tutaj trzeba być bardzo skupionym. Robić swoje, być bardzo szybkim i jeżeli takie będę, to obstukam Walkera i to jest moje zadanie.
Rozumiem. Znając mnie, wiesz dobrze, że mówiąc o niedopuszczaniu tej myśli, przy twojej szybkości jest to niemożliwe, żeby naprawdę ten człowiek trafił cię celnie do tego stopnia, żebyś to poczuł. Wiesz, o czym mówię.
Znaczy tak, to są moje atuty. No, gdy jestem szybki, trudno mnie trafić i jeżeli ktoś będzie na mnie szedł, no to wtedy kontruję i robi się świetna walka. No i mam nadzieję, taka walka będzie, że nie będzie walka jak z Chambersem, który on gonił i wypadałoby mi gonić za nim. <laughs> Tak to było w ostatniej walce, choć było wiele ciosów, jednak walka no, nie była aż tak bardzo interesująca dla kibiców. No, ale to był taki przeciwnik, dlatego do tanka trzeba dwojga. Jeżeli przeciwnik lubi ostrą walkę, a ja ją też kocham, no to zapowiada się świetna walka i właśnie takie walki sobie życzę i kibice.
Tomku, żadnych pytań dotyczących wbijania tobie szpilek. Jest to moim zdaniem już niepoważny temat. Wiesz dobrze, o czym mówię. Ale mam jedno kontrowersyjne pytanie.
Termin daty odnośnie czasu. Przede wszystkim tutaj na ziemi amerykańskiej jest to jedna z odbywających się najwcześniej main event walk od wielu, wielu miesięcy. A w Polsce niestety płatny przekaz. Usłyszałem dzisiaj, że będzie to około 40 zł. Czyli dwa bardzo niekorzystne elementy. Powiedz, co masz do powiedzenia swoim kibicom przede wszystkim tutaj na wschodnim wybrzeżu, o której mogą przyjechać i na pewno ciebie zobaczą, nie będzie po wszystkim.
Piąta, 5:30 tego czasu, czyli 5 PM, 5:30 wchodzę na żywo do ringu, bo to jest decyzja telewizji, taką dostajemy datę i to nie ja tu decyduję, że walczę o tej porze i wtedy. Ja się stosunkuję do, mam szefa i szefa trzeba słuchać. Ja jestem od czarnej roboty, to właśnie był przed chwilą ring i pokazywałem swoją pracę, także no, jest taka data i tego nie mogę zmienić i mam nadzieję, że kibice ci, co będą mogli, dopiszą. Dziękuję im z góry. A w Polsce będą mieli o tyle udogodnienie, bo jest to prime time, 11, 11:30, będą mogli mnie obejrzeć na żywo.
Tomku, twoje sparingi dobiegają pomału końcowi. Powiedz mi, wśród grona twoich sparring partnerów znalazł się Adam Kownacki. Długa przerwa, wrócił w końcu do ringu. Powiedz, jak oceniasz jego przyszłość i przede wszystkim oceń te kilka rund, z którym miałeś okazję z nim sparować.
Ma chłopak serce, to jest najważniejsze, bo jeżeli go nie masz, to nawet nie możesz myśleć o walkach. No na pewno dużo przed nim pracy, zwłaszcza po przerwie. Rusza się nieźle. Roger, można powiedzieć, jakby przygarnął go, bo poprosił o to Zygiego. Ziggy oczywiście, no Roger to jest nasz jakby papa i trenuje z nami, dlatego to jest też szczęście, że akurat no, jest blisko, mieszka blisko, mieszka w Nowym Jorku i przyjeżdża codziennie i trenuje i może trenować z Rogerem. No, sam wie, że tych trenerów nie ma aż tak dużo, świetnych trenerów. I dla niego to jest świetna szkoła, bo jeżeli będzie trenował ciężko i będzie chciał piąć się w górę, no to ma wielką szansę, no bo Roger to dobry trener i może go wiele nauczyć. Także on już myślę, że jest zadowolony, bo na pewno już tu schudł dużo przy nas i trenuje bardzo ciężko, a jak mu zdrowie dopisze, to myślę, że za rok o tej porze będzie w świetnej dyspozycji.
Bardzo dziękuję. Tomek, na pewno do zobaczenia 8 września, a jedno z ostatnich pytań dotyczy twojego kolegi z Polski, Mariusza Wacha. Co mógłbyś doradzić mu, jeśli rzeczywiście dojdzie do walki 10 listopada w Hamburgu z młodszym z braci Kliczko? Co chciałbyś przekazać jako naprawdę jeden z najbardziej doświadczonych, utalentowanych pięściarzy w Polsce? Co możesz swojemu koledze powiedzieć? Na co ma uważać? Jak ma się przygotowywać do tej walki?
Znaczy myślę, że ma doradców, ma trenera, wiedzą co walczy Kliczko. No jest wielkim mistrzem, na pewno ciężko go pokonać.
Ja mu życzę powodzenia i zwycięstwa, bo już to wiesz, chłopak ciężko pracuje i rozłąka jego przecież, nie wiem ile dokładnie miesięcy jest poza domem, przecież ma córkę, czy nie, syna, żona w Polsce, on siedzi tutaj w USA, no nie jest to łatwe. Życzę mu, żeby dopięli wreszcie wszystkich szczegółów i stoczył się do walki. Życzę mu zwycięstwa. Nie będzie to łatwe, no. No bo Kliczkowie to nie są chłopy spod baru, tylko to są wielcy, wielcy, wielcy zawodnicy, ale do odważnych świat należy, jeżeli masz serce i jesteś głodny sukcesu, nie masz do stracenia, możesz postawić wszystko na jedną kartę i tego mu życzę z całego serca.
Bardzo dziękuję, Tomek, i powodzenia 8 września.
Pozdrawiam kibiców w Polsce, trzymajcie się, pa.